Prawda. Chujowy traktat. Długopis, kartka.
Ej, kolejny raz tu wchodzę na te bity. Słyszysz mnie, synek, to opowieści z ulicy. Nie zgrywam ulicznika, by się tutaj wylansować. Ja doskonale znam życie osiedlowe, chłopak. Bieda, seks, alkohol oraz trawka. Nie jeden tak kończy, to jest osiedlowa prawda.
Osiedlowa prawda.
Nieletnie dziewczynki dające dupy i robiące laski, tylko po to, by starszy kolega sypnął im trochę kaski.
Laski. Kaski.
Pijana matka ledwo się na nogach trzyma, a wózko obok flachy wozi nieumytego syna.
Trzyma. Syna.
A tatuś zamiast opowiadać synowi bajki, to dwuletniemu dziecku pali na ręku fajki.
Bajki. Fajki.
To, o czym nawijam, to nie jest gra. Ten szczery obraz widuję każdego dnia.
Dnia.
To nie są kłamstwa, to opowieści z sąsiedztwa.
Sąsiedztwa.
Bo już dawno stwierdziłem, że życie to jest męka. Życie to męka. To nie jest gra. Każdego dnia. Osiedlowy chłopak, każdego dnia.
Długopis, kartka, kilka godzin przemyślenia. Długo dziś walka, ale czy to coś zmienia? Trudno mi tak na tobie się wyżywać. Chujowy traktat nienawiści życia, gdy na ulicach syf się rozprzestrzenia. Nie od dzisiaj chcę ugasić swe pragnienia. Na tej płaszczyźnie życia psy chcą świat mój zmieniać, więc chcę, byś usłyszał moc tego wkurwienia. Dziś z dymem idzie prawda, Bóg komuś dają, sentyment ludzi sprawia. Znów komunazią otacza nasze bagna. Wciąż jesteśmy głodni, bo to manipulacja rządu nas głodzi. Obchodzi nas to tyle, ile jest tam dane. Fakty poukładane, informacji kawałek, to moje subiektywne zdanie. Oni są teraz wkurwieni, postrzegam świata cząstkę jak Andrea Bocelli, tak.